Panowie, wy jesteście normalni, nie? Macie swój rozum, macie kurwa mózg. I ta osoba, o której mówię, ja nie chcę go reklamować, bo on już się skończył. I ja przez mówiąc o nim zrobię mu reklamę. Ale ja mu nie powiem, gdzie on streamuje, co on robi, bo tam naprawdę wieje taką nudą, koleś gra w jakieś gierki, robi drunk streama, to ma pięćdziesiąt osób, bo jego drunk stream jest taki nudny, że chuj. Koleś niech wypierdala do normalnej roboty, bez kitu, bo jest taki mierny w internecie. Jak koleś kurwa sto kilo wagi może być śmieszny w necie, jak to brudas jebany. Chuj zresztą tam, dajmy sobie spokój. Koleś gadał na moją dupeczkę głupoty, wiecie, zadzwoniłem do ziomka, spytałem, kurwa. Ziomek powiedział, bo, bo gadał, że Maciek Szklana takie rzeczy mówił. Ja dzwonię do ziomka, ziomek mówi, że nieprawda, że ten, bo ja wiedziałem, że nieprawda, ale chciałem, bo się powoły, powo, powoływał się na Maćka Szklanę, że Maciek Szklana tak mówi. Dzwonię do Maćka, Maciek mówi na wizji wczoraj, na streamie, mówi, że nieprawda, że pierdoli. Kurwa, chce mieć widzów, oszukała widzów, trzy tysiące zbierał na i siódemkę, na kompa, na kurwa, na procesor. Śmieć jebany w pierwszej loży dla V I P-ów whisky napierdalał trzy dni. Przyszedł kurwa na live'a, odpalił live'a. Ty, rachunki za neta siedemset złotych, rachunki za neta siedemset złotych, Jezu. Kurwo jebana, nawet jak siedemset złotych to trzy tysiące szmaciarzu jebany dostałeś. Skurwysynie pierdolony bolszewicki psie. Dostałeś trzy tysiące, przejebałeś na imprezy. I za to, co gadałeś, kurwo bita, ja mam teraz pieniądze od moich widzów. Jak widzisz, skurwysynie, donaty się sypią, sponsorują mnie widzowie. Ja kupuję sprzęt do streamu, wszystko kupuję, whisky, wszystko. Moje kurwa ziomale mnie sponsorują, moje kurwa widzowie, wszystko mi dają. Cwelu, a ty śmieciu masz sto widzów i jeszcze śmiesz pierdolić głupoty. Więc skurwysynie, od dzisiaj jeżdżę na każde kurwa spotkanie youtuberskie czy coś tam jakieś kurwa wiesz. Gamingowe eventy, inne chuju muju, wpierdalam się tam jak do siebie i cwelu jebany, zbieram moich widzów przed wejściem i cwelu będziemy się tam wozić w pięćdziesięciu czy w stu, jak w cię kurwo tam spotkamy, to cię wyniesiemy, szmato jebana, zabijemy cię tam. Jesteś skończony na YouTubie, na streamowaniu, załatwiłem ci śmieciu bana na hitboxie, napisałem kurwo do Quieta, że mi ciśniesz, że mi ciśniesz ko- y, kobitkę, że mi ciśniesz wszystko, że obrażasz śmieciu bana ci na hitboxie perma ci kurwo załatwiłem w trzydzieści sekund. Na YouTubie też ci szmato załatwię perma. Masz dwieście widzów, skończyłeś się, wypierdalaj, daruj sobie, śmieciu. Tyle ci powiem. Koniec na ciebie czasu. To był twój ostatni czas antenowy na moim streamie, który ci poświęciłem. Bo nie będę ci robił reklamy, bo jesteś kurwa śmieciem, a twoja matka to prostytutka ze Starówki z Torunia. Pozdro. Tako.